Nie doleci.
Dla odmiany?
No, <laughs> dla odmiany.
<laughs>
Okej.
Ja nie dolecę.
Dolecimy.
Albo na Camp Alpha.
Nie, tam dużo osób poleci.
Nie.
No.
Camp Charlie?
Nie.
Jaki Camp Charlie? Camp Bravo.
A jednak. Dobrze.
Tu jestem czerwony zawsze.
A mogę spadochron teraz wyrzucić poza inventory? Bo widzę, że mogę tab kliknąć.
Nie, nie da rady.
Było testowane.
Dawaj.
<laughs>
Już byli tacy, Grzesiu.
Okej.
Tum, tum, turum, tum, tum, tum. Na razie nikogo nie widzę.
Tam nad morze polecieli.
Po lewej leci jeden gościu, ale leci raczej gdzieś indziej.
Nad wami jest jeden team przecież.
No, po lewej
No jest, po lewej.
Jak to patrzy do góry.
stronie.
Aha. Aha. No, proponowałbym na jakieś jedne budynki.
O, znowu
Bo...
Ja bym stąd spadał.
poginiemy.
Co?
No, dwa teamy lecą.
Nad morze!
Gdzie lecimy? Ja
Na prawo?
Dawajcie.
też spadał.
Na te namioty? Na prawo?
Na prawo, no, na prawo.
Znaczy namioty, no domki te zwykłe, beznadziejne.
A, tutaj.
No tutaj.
Tutaj, a lecę tu.
A tutaj. A ja lecę tam.
Typowy Pawełek, nie?
O co ci chodzi?
Mówię o drugim Pawełku.
Kamizelka. Plecak z nadajnikiem zakłóceń. Co to jest?
Jest. Bierz, mniejsze obrażenia daje bomba. Nie bomba, tylko strefa.
O, tłumik dźwięku mam, fajnie.
Co ty zawsze masz te tłumiki dźwięku?
Okej.
<laughs>
O co tu chodzi?
To ty tak strzelasz tam?
A co się stanie, jak rozłożę kolczatkę na tego pancernego?
Nie.
Nie wiem.
A, nie, nic. Ty, zatrzymał się.
Nie, raczej nie działa.
No i co teraz?
Wsiadaj do niego!
No to ogólnie w niego strzelasz i po prostu z niego wypada.
To nie bardzo wypadło. O, czekaj, wypadło coś.
Tylko czasami nic tam nie ma, nie? Więc
Świetnie.
warto wtedy, jak na przykład masz dużo amunicji.
O, luneta do snajpereczki. I te. Tamte. Tylko trochę amunicji mi poszło. O, ktoś picia nie lubi? To ja bardzo chętnie.
Gdzie wy pobiegliście?
To jak ty tutaj lutowałeś, czy
No
jeszcze nie zdążyłeś?
Ja już wszędzie nie, jeszcze chyba jeden domek mi został. Celownik. Cyk.
to nie, ja sobie od was idę.
Cyk.
Jakby już tam wszystko, że się zekspili.
Cyk. Tego nie.
Ekspili.
Tego nie chcę.
<clears throat>
Piątka, 12.
Boże, jak tam dupią.
No właśnie, może byśmy się zaczaili na nich trochę.
Biegnę do Dareczka.
Ze snajperki sobie postrzelili.
Dareczek, te domki tutaj po drodze już złupiłeś?
Ja tylko w tej mojej bazie tutaj, gdzie jestem. Te 4.
Aha, okej.
Po drodze nie, ale tam chyba Paweł był, czy nie?
Zżygał się?
Tam jest.
Aha.
Jest amunicja do mojej broni, super. Są medykamenty.
Kurde, coś szybkiego strzelnego by się przydało.
Emeczkę chcesz?
Mhm. Masz gdzieś tam?
Nie wiem właśnie, chyba tak.
Jesus.
Jest M16A4, to szybko strzela?
Chyba nie.
No to chuj to ją. Ale jest kamizelka, dwójka, a nie, to ja nie mam, to podniosę.
Dobrze.
<laughs> To ty? To ty.
To ja.
To gówno jest kaski, tylko jedno. A, ty masz, no.
A mówiłem, żebyś nie miał kuźwa tego
Chcesz celownik, Paweł?
Mam celowo.
miejsca do grania robionego w kuchni. Nie posłuchałeś.
Jaki? Razy ile masz?
Mam zwykły i czwóreczkę.
Ja mam szósteczkę i czwóreczkę, to nic ci nie dam za to. Chyba że ktoś chce czwóreczkę, to dostanie. No już tu wszystko jest sprawdzone raczej.
Dobra,
Chodź do tych...
No dobra, to chodźmy. Na dalsze idziemy?
Do siebie.
gdzie chcecie iść w ogóle?
No na te dalsze domki, żeby jeszcze coś zlutować, bo...
No to tu u mnie jest pełno rzeczy przecież.
O, Paweł przecież.
O, kar. Chyba wezmę.
Grzesiu, jesteś znowu po drugiej stronie od nas.
To co ja ci poradzę.
Więc jak będziesz ginął, to nas nie wołaj.
Jak wy tam już wszyscy żeście, kurde, wszystko zlutowali, to co ja miałem tam iść? U mnie są
Kask.
ciekawe rzeczy.
Mołotow, mołotow. Flash.
Jak coś.
Magazynek jakiś gówniany. Tu nic nie ma.
Plec. O, emeczka.
Wy tą bazę przeszukujecie, czy co wy robicie?
Co?
Nie wiem, jesteśmy tam na granicy tej
Luneta 3.
strefy.
No ale tam przy bazie, w bazie się sporo strzelali, to ja nie wiem czemu tam.
No to
No w brawo, tak.
Macie jakieś powiększające magazynki?
dalej? Leci ta.
Nie, za minutę dopiero.
Tak? Aha, no przestraszyłem się, bo ją zobaczyłem.
Możemy jeszcze tutaj...
To dawaj ją.
Dawaj, szybciutko lecimy.
Tą wiochę. Szybki gwałt, grabież i uciekamy.
Dobra, to ja się przemieszczam tam.
O, tutaj jest ten Kubu, ta szybkostrzelna snajpera.
O, co to znaczy szybko strzelna snajpera? Daj mi ją.
I też hełm dwójka.
Luneta 3. Kompensator. Gdzie jest szybkostrzelna?
W tamtym pierwszym budynku.
Okej.
To ty?
Tak. Tego nie chcę, rozumiem. Tak? Tak. Gdzie tu jest? Nie ma.
No Kubu się na...
O, jakie fajne. Czekaj, bo wyjebałem, kurwa. Lunetę. Razy 4. Ja pierdolę.
Dobra, mamy 40 sekund. To ostatni domek i spadamy. Ziomuś.
Luneta szóstka. Luneta czwórka. Ja już biegnę powoli do Pawełka.
What the fuck? Jesus! Damn it!
O.
Aha, Grzesiu dostał.
Nie, w ogóle nie dostałem, kurde. Otworzyłem drzwi i gościu, kurde, mi przed nosem. Ja pierdzielę, zawał na miejscu.
To pewnie bot.
A przeżyłeś?
Pewnie bot.
No raczej, zabiłem go.
No, czyli bot.
To uważaj, bo może być więcej.
Coś jedzie.
Nic nie jedzie, tylko samolot leci.
Samolot.
Samolot.
<laughs>
A chce ktoś 7,62?
Co to jest?
Amunicja?
Nie.
Kurde, nie mam miejsca na ten. Dobra, wywalam flesze. I dawaj mi to. Okej.
Aha.
Macie na zbyciu powiększający magazynek? Czy nie?
U mnie jest 20 było, ale...
Nie, nie mam nic.
Tu gdzieś chyba...
Ty to mnie tam nie interesujesz.
Tu chyba nawet gdzieś leżał jeden.
Tarek, gdzie ty biegniesz tam?
A nie, gościu ma tutaj ten trup, ma ten jeden.
Do Grzesia.
No spokojnie, przecież Grzesiu to tam przeżyje.
No, no.
Da sobie radę bez
Też prawda.
Mam zestaw pomocy pierwszy, jak ktoś potrzebuje.
nas.
O, ja nic nie mam.
Ja mam 5.
No to tutaj w domu.
Dobra, idę.
Tu gdzie jest luneta, jest też zestaw.
Tutaj. A chcesz lunetę 3?
O, jest magazynek.
Pablo?
Mam trójkę, mam czwórkę.
Co to za wspaniałe? Biorę to. 5, 6 potrzebuję. Gówno jakieś. Co to jest? Luneta 2. To gówno. To gówno, gówno.
SKS tutaj jest.
Ja AK.
Oznaczam.
Jakby AK ktoś miał, to ja przygarnę.
Bandaż.
O, motor.
A to sobie chyba wezmę jednak.
Zrespił się chyba.
Szybko strzelę gówno.
O, SKS. Ktoś potrzebuje?
Zaraz nie wiadomo gdzie co jest.
To mówiłem, że
Co to jest SKS?
Mam.
szybko strzelna snajpera.
Do mnie przyjdziecie dzisiaj, czy nie? Czy zostajecie tam?
Nie wybieramy się.
A po co?
A lepsze jest SKS czy Kubu?
Porównywalne są.
Znowu zostałem jednoznacznie.
<laughs>
Tu mam motor, jak chcesz. Może mogę was pojedynczo poprzywozić.
Wszyscy wiedziemy na motor.
SKS.
Ja bym wszedł w czwórkę na niego.
Bandaże brać czy nie?
A jak masz miejsce, to sobie weź.
15 zawsze się przyda.
Mam 25.
To trochę za dużo.
Ale w pindole.
Starczy ci.
Kurde. Co to się stanęło się? Oj. No trudno.
Serio, nigdzie nie ma AK?
Coś strzela tam. Chudy? Na pewno nie Paweł.
<laughs>
Ha, ha, ha.
<laughs>
O, jak śmiesznie mi.
<laughs> O.
Co to strzela?
Co to?
Grzesiu? To ty?
Ja nie wiem nic.
Przecież ty tam jesteś.
Ktoś strzela.
No Grzesiu.
Grzesiu się śmieje. Kurwa.
Teraz mu w głowę trafię, to się przestanie śmiać.
<laughs>
O. Dawaj, spróbuj.
Uuu.
Try me.
Gościu...
Oho.
Kurwa. Domek na 300. W oknie dwie osoby.
To czemu żeście nie szli do mnie, tylko żeście gdzieś szli dalej, kurde?
Kurwa.
Idzie do mnie gościu.
To ja cię nie będę ratował, kurde.
Drugi, dwie osoby idą. Dwie osoby idą, jedna stoi w oknie cały czas. On musi wyjść tak.
Kurde,
On musi wyjść tak, żebyście go widzieli.
nie widzę ich.
No ja właśnie też nie bardzo.
Dom.
Paweł Akacza mam. A nie, to migać.
No teraz super. Idzie gościu, idzie na W.
A, widzę, dobra.
No jest jeden. Jeden siedzi w oknie cały czas.
Dostał powalony, Paweł, dobij go.
Nie widzę go stąd.
Za skałą jest.
Ja wiem, ale nie widzę go stąd.
Kurde, ja dostałem nie wiem skąd. Nie widzę gościa.
Bo drugi jest na górze, uciekł.
No oni są cały czas tutaj. Biegnie do mnie gościu jeden. Jest za drzewem przed tą skałą, gdzie ja jestem. Jest przed skałą. Będzie mnie dobijał.
No jak będziecie dobijał?
No jest za skałą tą, gdzie ja jestem.
No.
Jeden, a drugi jest kawałeczek dalej.
Nie, on będzie podnosił tego swojego kumpla.
I ja zaraz zginę.
No, z tobą to ja już nic nie poradzę. Trzeba było nie leć tam samemu, kurde, tak daleko.
Zaraz go zabiję, Pawełku, i cię uratuję.
No,
Oznaczony jest. Bo on musi podnieść swojego kumpla.
Za drzewem był. Kuźwa, dostałem.
no bo nie cały czas.
Leży.
Jeden gościu jest w domku w oknie.
Musimy w ich stronę będziemy musieli iść.
Nie.
No nie, w przeciwną stronę.
Tak, znaczy no, ale...
Oni muszą do was iść.
Oznaczyłem drzewo, za którym są.
Gdzie jest?
No drzewo oznaczyłem. Jakiś jego kumpel do mnie zaczął tupić.
No tam trzy osoby były, cały team.
Nie widzę skąd oni strzelają.
Kurwa, nic tu nie widać.
20 sekund, wiecie co? Ja stąd spadam.
Nie w tą stronę, Grzesiu. A, cwaniak. Motorem będzie jechał.
Weź Pawła.
No, a on chce w ogóle?
No.
Dobra, jedź.
No.
Jedź już.
Wszystko w tym temacie. Wsiadasz?
Nie.
Okej.
Nie, bo słychać nas będzie.
Ja jadę tam, gdzie zaznaczyłem. Nara.
No, z buta wyjeżdżam, pewnie.
Nikogo tu nie było, kurde. Proszę bardzo, myk, zestaw, myk, wymiana tej kamizelki. A tu drzwi nie ma, a to ciekawie. Czyli tutaj poszły granaty. To też sobie weźmy granat.
Coś jedzie?
W razie czego. Idzie się do mnie, czy nie?
Tak, powoli osłaniam Pawła.
Kurde, tam gdzie oni się strzelają, to ja ich nie będę widział. Yep. Not from here.
Grzesiu, chciałbyś czwórkę? Czy nie?
Celownik?
A?
Bardzo chętnie.
A co mi dasz za niego?
A, pff. Nie wiem, zestaw pierwszej pomocy mam 6.
Kupę.
Może być.
Obok nas gdzieś stumika wali gościu. Gdzie ty dajesz ten celownik?
Ale nie, a daj mi jeszcze jakiś swój celownik.
Ja nie mam celowników. No, aha, no to jak mi dasz czwórkę, to ci dam trójkę, no.
Holograficzny? O, może być. Dobra.
Się wymienimy jeden za jeden. Kurde, czy ta zabawka musi tak napierdzielać? Gdzie ten stumika tu wali, cholera.
Motor.
Tak, tak. Trzeba by tu na górę iść. I nie mamy za wiele czasu. Ja bym tu powoli szedł.
25 sekund.
Zrzut nam obok nas. Tu na lewo, za domkiem.
Kurwa!
Bez kitu. Ja tam nie idę. Mogę ewentualnie popatrzeć, ale nie idę tam.
No jak tak blisko masz, to możesz go wziąć już.
Kuźwa, a ktoś tu przyjdzie i mnie zabije i tyle z tego będzie. Co ja stąd wyciągnę? Co ty myślisz, że ja tutaj coś...
To jest obserwowane.
O, hełm poziom trzeci, dobra, wezmę. Kamizelka poziom trzeci. I do widzenia. Luneta razy 8 nie wziąłem już. Strefa.
Soczki jak macie.
Nie czas na soczki, wydaje mi się. Tu trzeba dobrze się rozejrzeć, gdzie tu się usytuować.
Na prawo N, 350 jest.
Kurde, nie jestem w strefie.
Na tej górce? Na tej górce? Czy gdzie? A jest, dobra.
Ojejku.
Ktoś biegnie?
Powalony. Zabity. Aj! Thanks, guys.
Z lewej powalony. Naprzeciwko ciebie jest jeszcze.
Powalony.
No.
Dobijam.
Jeszcze jeden.
Gdzieś naprzeciwko Grzesia jest.
Tak, tak. Jest.
Gdzie?
Na dole, Grzesiu.
Na dole.
<laughs> Się z wami bawi. Dobra, dostał.
Dobra, nie żyje. Gdzie do was strzelają?
Motor. My strzelamy. W tych krzakach przed nami jest gościu.
Ale gdzieś po lewej jeszcze powinni być.
Są na 200, na 330.
Dobra, widziałem. Ale z lewej jeszcze gdzieś powinni być.
SW też było. Tam na górze. Czy
Kurde.
Dobra, jesteśmy w strefie.
on nie żyje w końcu? Kurwa, to zły
Jestem
Dobra, po
znak.
święcie...
prawej do domku gdzieś.
O no! Jak on mnie tak trafił? Chamsko. Kolejny zestaw. I pilsy se wezmę. Z lewej jest gdzieś właśnie jeszcze.
Z prawej jest.
Chodźcie, chodźcie do mnie do kamienia. Tu jest bezpiecznie. Tu za nami nie ma nikogo raczej.
Zabierz go?
Powalony. Zabity.
Dobra, widzę z lewej gościa.
Dobra.
Dostał raz. Za domkiem będzie.
Gdzie jest?
Z 275 za domkiem.
O Boże.
Dostał dwa razy.
Pilsy jak macie, to bierzcie.
Mam tam dwóch w tym domku. 305 w domku, dwie osoby.
Kurde, musimy do nich podejść. Ten kamień nie jest w strefie.
Za drzewem na 320.
Twój też nie jest w strefie?
Mój nie jest już w strefie, więc trzeba od lewej do domku ja bym poszedł, tak żeby nas domek zasłaniał, bo oni w domku wszyscy siedzą. Dymny dam.
Nie wszyscy, bo jeden jest po prawej, wiesz?
Wyszedł do domku.
Nie, jest w domku.
Przebiegł na prawo do okna.
To strzelajcie tam, zaporowy, zaporowy.
Dobra, jeden zginął.
Kurde.
To?
Oj, fuck, tu za domkiem już jest. Za tym małym domkiem. Trzech ich jest. Oni są chyba razem. W domku jeden, dwóch na obok domku.
No.
Czemu wy do nich nie strzelacie? Jezu, wy się czołgacie.
Tarek, wstań tam, wal tam do nich.
Dobra.
No ale strefa. Ty musisz wstać.
Dobra, ich zjada strefa. Zabity, tak jest!
Rozgrywka zakończona.
Uff.
Nice.
Uaa.
Haha.
Po jajca.
Zabicia zero. Yeah!
<laughs>
Zabicia 3.
4.
0.
No, ja tam strzelałem zaporowo, tak, że wiesz.
<laughs>
Siadam.